Siema, siema, z tej strony Suchy i zapraszam was dzisiaj na krótki filmik, ponieważ na stronie Path of Exile pojawiła się nowa notatka, nowa informacja odnośnie tego, że już niebawem, bo za 19 dni i 8 godzin pojawi się Expansion Announcement Live, czyli to nie jest dodatek, to jest dodatkowa zawartość do ligi, która będzie zapowiedziana w najbliższym czasie. GGG również na stronie udostępniło filmik przedstawiający to, z czym będziemy borykali się w najnowszym dodatku i ekspansji do tego dodatku. Więc oglądnijmy sobie, nie widziałem tego jeszcze. Wygląda to niesamowicie, natomiast wiem jedno, że jakiś czas temu czytałem, że w nowym dodatku, w nowej lidze skupią się na Atlasie. Coś będzie z Atlasem, tak jak to miało miejsce w momencie, gdy pojawił nam się Sirius w obecnym Atlasie. Także tu widać, że ewidentnie jest nowa liga, która będzie się opierała, nie wiem, na nowym Atlasie, nowej mechanice Atlasu. Wygląda to niesamowicie. Co widać na tym? Tu mamy jakiś pylon. Wokół tego widzę jakiś tak jakby bossów. Nie znam tego wszystkiego, ale wygląda to rewelacyjnie. Nie wiem, być może coś jak się odblokuje, to będziemy, nie wiem, walczyć z tymi bossami pojedynczo albo wszystkimi naraz. Nic. Teraz oglądnijmy to, co nas czeka już za 19 dni. Także let's go. Dobra, oglądnijmy najpierw. Co? Co to było? Jakiś krąg? Ło, aż mnie ciary przyszły. Coś jeszcze? Aha, dobra, przewijmy sobie to do początku. Dobra, tu jest jakiś portal, także do tego atlasu będziemy się jakoś teleportowali. Ciekawe jak. Nie wiem, może jakieś zadanie, może coś będziemy dropić. No, ciężko powiedzieć. Dobra, to jest pylon podobny z Ligi Harvestu. Tak mi się kojarzy. Tak naprawdę. W paleniu mamy jakąś... Kurczę, to wygląda jak Harvest. Harvest miał teoretycznie wrócić, ale to jest jakiś krąg? Cóż to jest?
To jest w ogóle szok. Ale chwila. Dobra, to jest tak jakby to, co odpalaliśmy, czyli, no nie wiem, środek tego atlasu, bo to są ci, tak jak twierdzę, no nie wiem, bossowie, które będziemy, nie wiem, odblokowywać. Ciężko stwierdzić, co to w ogóle jest. Natomiast tutaj to jest Liga Bestiary. Tu jest Legion. Co to jest? A to może być Harvest. Ale to może być dostęp do tego atlasu. No nie wiem. No. To jest Abyss. Znowuż to. To też jest coś nowego. To może być nowa liga, albo to może być nowa liga. To może być Harbinger. To by był... Boże, jak się ta liga nazywała? Ale Alwy nie. A nie, Alwa to może... Abyss to by było to. Nie ma na pewno ligi ostatniej. Nie widzę tu, żeby coś było podobnego. Na pewno to jest Bestiary. To jest Legion. To mi się kojarzy z Abyssem. To mi się kojarzy, nie wiem, Harvestem, Delvem, albo to, albo Harbingerem. To jest coś nowego, więc to może być nowa liga. Chodźmy dalej. I widocznie tu dostaniemy jakieś punkty, na które będziemy mogli, że tak powiem, inwestować. W sensie, no nie wiem, coś zrobimy, dostaniemy ekstra punkty, tak jakby, nie wiem, ascendencji. Będziemy mogli wybrać, że nie wiem, modyfikujemy atlas, w którym jest tylko sam Legion. No nie wiem, jak to będzie <laughs> wyglądało. I to jest... Jakby z napadem to było związane, no tak mi się kojarzy. A może być to bestiary. To jest boss? To jest kapliczka? Ale ten krąg? Czy możemy sobie puścić to w spowolnieniu? O kurde, dźwięk będzie skichowaty. Tu jest ewidentnie jakiś teleport, z którego będziemy mogli skorzystać i będziemy mogli się, nie wiem, do tego nowego atlasu? Nie wiem, to jest nowy atlas Zany, ze względu na to, że ostatni atlas był zniszczony. I Zana może powróciła nowym atlasem, ale nie wiem, no to mi się kojarzy przede wszystkim z Harvestem.
Szkoda, że się nie da tego przybliżyć, ale tu jest bestiary. Co to jeszcze widzę? Tu jest hydra. To mi się wydaje, że to jest hydra. Więc to mogą być wszyscy bossowie. Jak jest, jakby to była hydra. Tu jest ta. Jezus, jak ona się nazywa? Kitawa? Kitawa? Jezus, nie pamiętam. <laughs> Dobra, wyleciał mi teraz z głowy, ale to jest chyba hydra. To jest jakiś boss bestiary. Co to jeszcze? Nie wiem, czy nie Harbinger. Tam nie widać nic więcej. Dobra, odpala się pylon. Wchodzimy w jakiś nowy obszar, w którym jakby harvest. Dostajemy skille albo, no nie wiem, jakieś dodatkowe punkty. To mi się, niestety, ale mi się to kojarzy z napadem. Tu jest jakiś boss, tu jest też drugi boss, tu jest kapliczka. Nowy skill? To mnie ciekawi. Boss PoE. Tak, boss, map boss, o, zobaczymy map boss. Cholera, nie to. Endgame boss. Co to może być? Nie, to jest na pewno Hydra. Ta tutaj, to mi się wydaje, że to jest Hydra. Chimera.
Zdjęcia nie ma, żebym sobie tak przypomniał. Jak gram, to wiem, jak wygląda, ale... Chimera. Czy jest tu Chimera? To mogą być właśnie ci bossowie. To może być Chimera albo to. To jest jakiś też stwór z syndykatu. O, Cortex. Tak wygląda. To mogłoby być jak Cortex. Elder. Czy Elder jest? Jakby to było podzielone, tak jakby to było czterech Conquerorów. Atziri, Woziu. Atziri. Nie Kitała, tylko Atziri. O, tu jest szansa, że to jest Atziri. Albo boss, już nie pamiętam, kurde, z jakiejś mapki. Też jest podobne, ale to może być Atziri. To co tutaj? Dlatego w ogóle to może być Uber Elder. Z tym mieczem też mi się kojarzy. Może to jest walka. I tu jest puste. To jest dziwne, że te miejsca są puste. Tu jest wypełnione, no dosłownie co no nie wiem, koło 10 centymetrów, ale tu jest puste. Więc jest szansa, że tutaj coś <laughs> może być. Dodatkowe bossy. Te bossy pewnie już się pojawiły, więc ja tutaj myślę, że to są... Kurde, to jest jak... To, co to? Czym mi się to kojarzy? Atziri na pewno. Amanamu. Co to jest? Anamanamu. Właśnie jest coś podobnego.
To by była Amanamu? Się nazywa Amanamu? Light on Light. W powiększeniu zobaczyć, jak on wygląda. Jak gram, to nie zważam tak uwagi. A wygląda taki zacienie. Jest ono. Mógłby być albo ten, też mi się bardziej to z Chimerą chyba, albo ten, to może być Chimera Minotaur? To jest coś z bestiary na bank. To może być Shaper, to może być Elder, Amanamu, Atziri. Nie no, kozacko. O, tutaj jest coś. Przeleciało. To wygląda tak jak Harvest. Oni coś mówili, że Harvest powróci, jeżeli go naprawią. To mógłby być Harvest, w sensie, no nie wiem, wchodzimy, odpalamy coś i na nas się rzuca, coś zbieramy. No ciężko, ciężko tutaj powiedzieć, co to może być, ale na pewno to są mechaniki lig. To jest Legion, to jest Bestiary, to może być Delve, Harbinger mi się kojarzy z niebieskim, Harvest. To najbardziej z Harbingerem ze względu na ten teleport tu w środku. To by był Abyss, a to jest nowa mechanika tej ligi. Poison jakiś. Okej, no dobra, zobaczmy dalej. To mi się kojarzy z napadem albo z bestiary. Jedynie z tym. Jeżeli chodzi o bossów, aha, jeszcze byłby przecież pamiętał, te ligi nazywały wszystkie. Ale Breach nie ma. Beyond też nie.
No dobra, zobaczmy jeszcze tutaj, czy coś wyhaczę. Ale dziwne, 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 dziwne. To coś tutaj jeszcze w ogóle rzucili. Super terpaki na pewno. Także dzięki serdeczne. Za 19 dni przekonamy się, co nowego będziemy mieli w lidze. Ale tu jeszcze patrząc, pojawiło się tu nam Good Thing No Man. O, Good Thing. Właśnie tu jest pewna informacja zaszyfrowana, że pojawi się coś z przeszłości, coś bardzo ciemnego. Nazywają nas koczownikiem, więc tu jest pewna informacja zaszyfrowana. Czytając tutaj, niektórzy twierdzą, że pojawi się Kalandra. Więc no zobaczymy. No, <laughs> jestem tak podekscytowany tym, że nawet nie wiem, co powiedzieć. Po prostu GGG robi robotę. Phoenix, Minotaur, Shaper. A to nie jest to. Dobra, to by było na tyle. Także dzięki serdeczne. Zostaw łapkę w górę. Widzimy się na live. Na razie. Bye.